Gmina Dąbrowa zaskakuje sportowymi osiągnięciami. Taekwondo, piłka ręczna czy piłka nożna. W każdej dyscyplinie pojawiły się sukcesy. Ten rok należał do wyjątkowo udanych.
Słowo sport oznacza dla mnie bardzo wiele. Od małego wychowywałam się w duchu właśnie sportowym, ale też w ten sposób wychowywałam moje dzieci. Inwestycja w dzieci to jest niezwykle ważna rzecz dla naszej gminy Dąbrowa.
Dzięki finansowemu wsparciu udało się zrealizować wiele ważnych celów.
Po raz pierwszy udało nam się w historii Dąbrowy wprowadzić drużynę kobiecą do drugiej ligi rozgrywek piłki ręcznej.
Najbardziej dumny jestem, że tak liczne grupy dzieciaków przychodzą do nas i gdzieś rodzice też pomagają i dowożą nasze pociechy.
To był rok na pewno ogromnych wyzwań. Zrobiliśmy kilka dobrych turniejów tutaj w gminie, ale również w Opolu. Startowaliśmy chyba we wszystkich najważniejszych zawodach z sukcesami, tak więc był to bardzo ciekawy, ale bardzo trudny rok.
Co daje taekwondo? No, uczymy się bardziej tutaj nogami kopać, bo to bardziej tak nie jak boks, gdzie są same ręce, tylko tutaj mamy same nogi jakby.
Walczymy na przykład na pałki albo robimy anulsogi, nerioczagi, albo przeskokówkę.
Dzieciom sport sprawia wielką radość. Już od najmłodszych lat rodzice dbają o rozwój fizyczny swoich dzieci. Dzięki klubom, pod okiem profesjonalistów, mogą rozwijać swoje zainteresowania.
Prowadzimy w tej chwili szkolenie, można powiedzieć, od czwartego roku życia, czyli od tych najmłodszych bambini poprzez skrzata, żaka, orlika, młodzika i trampkarza, czyli tak naprawdę do 14 roku życia.
Kiwamy się, robimy podanki.
Każde z klubów planuje wykorzystać swoje dotychczasowe sukcesy do większego rozwoju w przyszłym roku.